Julia Matuszewska, TP Info. Zapraszam na najświeższe informacje z gminy Tarnowo Podgórne. 27 grudnia w Lusowie odbyły się obchody 105. rocznicy wybuchu Powstania Wielkopolskiego. Uczestnicy obchodów złożyli kwiaty na grobie generała Józefa Dowbora-Muśnickiego. Uczestniczyli w uroczystościach przy pomniku oraz przemarszu na plac przy szkole podstawowej w Lusowie. Zbliżają się wybory samorządowe. Aby oddać głos, konieczne jest zarejestrowanie się w Centralnym Rejestrze Wyborców Gminy Tarnowo Podgórne. Na stronie tp.info.pl dostępny jest harmonogram zebrań, które odbędą się w każdej wsi gminy Tarnowo Podgórne. Zarząd Transportu Miejskiego w Poznaniu zawiadamia, że od 2 stycznia wchodzi w życie nowy rozkład jazdy linii autobusowych numer 801, 803, 811, 812 oraz 821. Zmiany te dotyczą dni roboczych i powstały na skutek wniosku operatora TP Bus. Od 1 stycznia weszły w życie nowe przepisy odnośnie do funkcjonowania aptek. Na skutek tych zmian powiat poznański nie będzie ustalał dyżurów pracy aptek ogólnodostępnych w porze nocnej, w niedzielę, święta oraz inne dni wolne od pracy. Zakończył się nabór wniosków o przyznanie stypendium sportowego wójta gminy Tarnowo Podgórne. W najbliższy wtorek o godzinie 16 w sali sesyjnej Urzędu Gminy Tarnowo Podgórne odbędzie się 77. sesja Rady Gminy Tarnowo Podgórne. Od 3 stycznia mieszkańcy powiatu poznańskiego, którzy ukończyli 60. rok życia, mogą skorzystać z bezpłatnego wsparcia psychologicznego w ramach projektu Zdrowy Senior. Realizatorem tego projektu jest Fundacja Petra Senior z siedzibą w Poznaniu. 9 stycznia w Centrum Integracji Obywatelskiej w Przeźmierowie o godzinie 19 odbędzie się kolejne zebranie wiejskie w sprawie zmiany proponowanej lokalizacji wieży GSM. Sport. Sporty walki. 3 lutego o godzinie 19 w hali Osir w Tarnowie Podgórnym odbędzie się ekstra gala Tarnowo Podgórne Fight Night 2. Organizatorem gali jest KS Boxing Przeźmierowo. Wejściówki na galę możemy nabyć w Lima Sport, a wejściówki VIP zakupimy kontaktując się telefonicznie pod numerem podanym na stronie tp.info.pl. Halowa piłka nożna. W najbliższą niedzielę o godzinie 18 w hali Osir w Tarnowie Podgórnym drużyna z Tarnowa Podgórnego zagra na własnym parkiecie z zespołem Futsal Poznań. Będzie to mecz trzeciej kolejki trzeciej ligi PLF. Lekkoatletyka. 27 grudnia w Lusowie odbył się piąty ultramaraton generała Józefa Dowbora-Muśnickiego. Uczestniczyło w nim 120 osób. Na stronie tp.info.pl dostępny jest link do wypowiedzi organizatorki biegu pani Jolanty Witczak na antenie Radia Poznań i Kroniki Sportowej Radiowej Jedynki Polskiego Radia.
Kultura, muzyka. 18 lutego o godzinie 18 w Centrum Kultury Przeźmierowo odbędzie się koncert jazzowy Moniki Borzym pod tytułem Kołysanki dla dorosłych. Bilety tradycyjnie do zakupu na www.biletyna.pl oraz w kasach GOK Sezam. 27 stycznia w hali OSIR przy Zespole Szkół Technicznych w Tarnowie Podgórnym o godzinie 17 odbędzie się koncert noworoczny oraz gala Aktywnie Lokalnie. Bezpłatne wejściówki na to wydarzenie dostępne są w kasach GOK Sezam od 12 stycznia. Po szczegóły dotyczące wydarzeń zapraszamy na tp.info.pl oraz na nasz profil facebookowy TP Info. Zachęcam do obserwacji naszych kanałów na Facebook i YouTube. Dziękuję Państwu serdecznie i zapraszam na kolejne wiadomości z gminy Tarnowo Podgórne już za tydzień.